Na pewno zdarzyło Wam się kiedyś spędzać wolny czas nad Wisłą. Nad Wisłą oczywiście w Płocku. Imprezom na fali czy koncertom, a może odpoczynkowi nad Sobótką za każdym razem towarzyszy piękny pejzaż płockiej skarpy. Możliwe, że nigdy się nad tym nie zastanawialiście, ale aby móc się nią zachwycać, trzeba o skarpę dbać. Wszystkiemu winne osuwanie. Osuwanie właśnie tej skarpy. Na czym polega ten proces?
Chcąc korzystać z walorów krajobrazowych, przyrodniczych tej skarpy, schody są niezbędne. Musimy wejść na nią, zejść, a niestety schody, tak jak wszystkie obiekty infrastruktury na terenie skarpy, podlegają tym ruchom masowym, które zachodzą w jej wnętrzu i zostały zniszczone. No, ruchy polegają na tym, że cały masyw skarpy przemieszcza się w kierunku rzeki. Te przemieszczenia są od kilku milimetrów w skali roku, nawet do kilku centymetrów. Skarpa jest systematycznie monitorowana, także o sytuacji, o tym, gdzie te ruchy są niebezpieczne, jesteśmy na bieżąco informowani i wtedy podejmujemy jakieś działania.
Otrzymanie przez miasto dotacji z funduszu osuwiskowego stanowiło nie lada sukces. Do tej pory pieniądze płynęły do bardziej górzystych województw i tym samym bardziej wymagających. O tym, kiedy i dlaczego dotacja została przyznana, opowie Hubert Woźniak.
Pracę nad umacnieniem skarpy, takie większe, zaczęliśmy od 2011 roku. Wtedy po raz pierwszy udało nam się jako miastu zdobyć dotację z tak zwanego funduszu osuwiskowego. To było duże dosyć wydarzenie, bo te dotacje często sięgają nawet połowy wartości robót związanych z likwidacją osuwiska. A do tej pory regionami, które te dotacje zdobywały i które były wyspecjalizowane w korzystaniu z tych środków, to były regiony południowe Polski, województwa górzyste, czy te, które też na terenie których występuje dużo kopalni.
Miasto zobowiązane jest do pielęgnowania skarpy. Jej zaniedbanie może mieć różne nieprzyjemne konsekwencje. Gdzie jeszcze i w jaki sposób skarpa była umacniana?
Od lat 60. cały czas Urząd Miasta, państwo polskie cały czas podejmują działania, żeby skarpę w Płocku wspierać. Systematycznie co roku wydawane są pieniądze na ten cel.
Umacnianie skarpy bezsprzecznie służy naszemu bezpieczeństwu. Jest jeszcze jednak jeden bardzo istotny powód, dla którego warto o nią dbać.
No jest Najważniejszą rzeczą w tym mieście. Nie znam osoby, która jest spoza Płocka, która by nie zwróciła na nią uwagi.